Angażujemy się w każdą możliwą pomoc. Jeśli jest taka potrzeba, to dysponujemy i środkami, i siłami ludzkimi, żeby taką pomoc świadczyć. W tym przypadku mamy samochód ciężarowy, który idealnie nadaje się do transportu tego typu rodzaju, tego, tego rodzaju darów.
Wasza pomoc głównie będzie właśnie polegała na tym, że dowieziecie ten potrzeb, te potrzebne rzeczy.
Ten nasz samochód już tydzień temu w piątek zawoził dary do Caritasu, do Poznania, do punktu zbiorczego, a w sobotę już raz jechaliśmy na południe do Kotliny Kłodzkiej, zawoziliśmy ponad trzy tony różnego rodzaju sprzętu i darów. I jutro pojedziemy po raz kolejny do Barda zawieźć to, co zebrali mieszkańcy Środy.
Widzę, że to jest głównie woda.
Woda, środki czystości, żywność o długim terminie, głównie to.
Przyszły osoby, które po prostu się zgłosiły, dostaliśmy zapytanie na naszej konwersacji na Messengerze od naszej komendantki, kto jest potrzebny, kto ma chęci i w ten sposób po prostu się zebrała ekipa.
Dlaczego warto pomagać?
Dlaczego warto pomagać? Ponieważ jest to coś, co sprawia, że człowiek czuje się lepiej i chęć niesienia pomocy innym jest po prostu jednym z elementów pracy w Związku Harcerstwa Polskiego. Jeżeli wiemy, że ta robota przyniesie rezultaty i zrobimy coś dobrego, to żadna robota nie jest ciężka.